Cześć, dzień dobry kochani. Trochę tu zmniejszymy może. O, ja przyjechałam właśnie z miasta. Byłam w mieście, a coś tam zapłacić, coś załatwić. I, i byłam jeszcze na takim alaryneczku. I wzięłam sobie tak szczypiorek, bo mam biały serek. Kupiłam sobie ostatnio z Społem. Ten serek zaraz wam pokażę jaki. I sobie mam chęć go zrobić, o taki, zespołem. Mam zamiar sobie go zrobić ze śmietaną, właśnie ze szczypiorkiem. Kupiłam rzodkiewkę też. Z rzodkiewką sobie zrobię, ze szczypiorkiem, ze śmietaną i ten serek. Kupiłam również paprykę, bo będę potrzebowała do gulaszu. Miałam taką, wiecie, karkówkę. Musiałam coś z nią wczoraj wieczorem zrobić. Przesmażyłam. Przesmażyłam, tam był dodany czosnek, sól i pieprz na razie. Niby miała być przyprawa meksykańska, ale nie miałam żadnej meksykańskiej, więc nie będzie. I przepis mam w ogóle z książki, z takiej, gulasz i bigos. Ja tutaj korzystam sobie czasami z tych przepisów właśnie na gularze. Kiedyś Wam pokazywałam, bardzo często robię ten gulasz trzy kolory. Jest przepyszny i, i sobie właśnie na tą karkówkę mówię, żeby ją zużyć i w jakiś taki inny sposób, <laughs> wiecie, dla odmiany też. O kurde, torba spadła. To znalazłam sobie taki gulasz wieprzowy z cukinią. I tak, mam w sumie dwie cukinie, więc tutaj sześćdziesiąt deko wieprzowiny jest potrzebne, dwie puszki pomidorów, trzy duże cukinie, jedna duża papryka, dwie łodygi selera, naciowego bez selera, trzy duże cebule, pięć ząbków czosnku, jedna łyżka koncentratu pomidorowego, dwie łyżki oleju i dziesięć deko startego żółtego sera, sos sojowy, a w sosie sojowym jeszcze ta karkówka, sól, czarny pieprz, przyprawa meksykańska, ostra papryka. Także takie, takie składniki i trzeba przesmażyć wieprzowinkę, tą, no, nasze mięsko. Później smażymy na tym cebulę, czosnek, paprykę i ten seler. Później przekładamy do mięsa, dusimy dwadzieścia minut na małym ogniu i później dodajemy pokrojone w kostkę cukinię, rozdrobnione pomidory, koncentrat pomidorowy, dusimy znowu trzydzieści minut. Cukinia nie powinna się rozpaść. No i sobie tam doprawiamy, posypujemy serem i tutaj, żeby podawać z kaszą gryczaną i surówką sporo, ja nie będę tak robić. Chłopakom najwyżej biorę po ziemniaczku do tego i już. I będę miała, wiecie, nie zmarnuje mi się karkówka. Jeżeli chodzi o wyjazd, to my już po wyjeździe byliśmy w weekend. Filmy są z opóźnieniem, dlatego też Wam się będzie wydawało, że ja teraz jadę. Nie, ja byłam poprzedni weekend. Powiem Wam, że w piątek była pogoda um, Fajna, do, mm, przyjechaliśmy, zdążyliśmy się wykąpać i później, jak widzieliście, już to słońce zaszło, a później wieczorem padał deszcz. Mąż tam zwinęliśmy właśnie tą roletę, bo bardzo wiało, tą naszą markizę. No i później wieczorem też siedzieliśmy po prostu sobie przy czepce, tak dziewiąta, dziesiąta, to już tam chyba się zaczęło padać, więc żeśmy się schowali, oglądaliśmy sobie serial, graliśmy w statki z mężem. Nie grałam w statki, nie wiem ile lat, także zagraliśmy i oczywiście go ograłam. Jakoś tak wyszło. No i co? I drugi dzień dojechali do nas goście, także już tak w sumie nie nagrywałam. W sobotę siedzieliśmy, fajna pogoda była. W sobotę też było tak do południa, w ogóle mało ludzi było w sobotę na plaży. Dużo się zeszło w niedzielę, bo tam z okolicznych właśnie, um, okoliczni mieszkańcy mogą wchodzić sobie, tam wstęp jest na tą Zatokę Bajkę. I tak Wam mówiłam, na tej zatoce są <clears throat> nie tylko jest pole namiotowe, nie tylko kemping, ale również są domki do wynajęcia, jest hotel, jest restauracja, czyli taki cały kompleks Zatoka Bajka. Jak wpiszecie, to Wam wyjdzie, miejscowość Grodziec koło Opola. Także my mieliśmy bliziutko, bo w sumie wyszło nam osiemdziesiąt pięć chyba kilometrów, ale obwodnicą tam mąż jechał, żeby po prostu było tak szybciej, sprawniej, troszkę dłużej, ale szybciej, sprawniej. No i z powrotem, jak żeśmy wracali, to stopów nam zabrakło, coś tam właśnie z tą elektryką, musi mąż coś tam poprawić, także, ale jakoś, no, trochę strach, ale żeśmy jakoś dojechali szczęśliwie. Także jeżeli chodzi o pobyt, to było bardzo fajnie. Robiliśmy właśnie grilla, no i została mi właśnie ta karkuwa, dlatego musiałam właśnie coś wczoraj z nią zrobić, żeby mi się nie popsuła. No i tyle, kochani. No, poszliśmy jeszcze właśnie do tej restauracji sobie tam na zupkę. Także no, w razie czego jest tam coś do jedzenia, no ale wiadomo, większość na śniadanie, kolację, grill to trzeba zabierać ze sobą, bo tam sklep to był jakiś sklep, ale to kilometr trzeba by było jechać i no i chyba tylko w sobotę, bo w niedzielę to było nieczynne. Także taka miejscówa fajna, polecamy. Woda ciepła, płytka, dla dzieci bardzo fajnie, dużo osób korzystało z tej deski S U P. Są tam nawet rowerki wodne, więc można popływać. Dla dzieci naprawdę bajka. Długo, długo płytko, piaseczek, także bardzo przyjemnie, jest to malutkie, ale bardzo sympatycznie i właśnie fajne te miejsca, w tym tam jest podzielone miejsca na sektory, sektor A, sektor B, C. Tańsze są sektory te B i C, droższe te A, dlatego że są przy samym, przy samej wodzie i my mieliśmy akurat ten sektor A z widokiem na plażę, także bardzo, bardzo sympatycznie. No gorzej było w niedzielę, bo w niedzielę była już pogoda super, palnik, można się było kąpać. Właśnie dużo ludzi przyjechało spędzić sobie właśnie niedzielę rodzinnie. Też były budki z jedzeniem, jakieś lody, jakieś hamburgery. Tam właśnie pod wiatą też były zapiekanki, jakieś rybki, także spokojnie można było przetrzymać jakoś tam cały dzień. No wiadomo, że każdy za sobą prowiant bierze, no bo teraz te ceny to są mm, przeokrutne. I ja byłam, o, Kicia, Kicia, zobaczcie, spadła mi torba i zobaczcie, gdzie jest Kicia. Czekajcie, wezmę tak. Zobaczcie, spadła mi torba i kotek się tu już wkokosił. Widzicie? Jaka, jaka artycha. Dobra. Ja się tu muszę brać za ogarnianie, bo widzę, że chłopaki po śniadaniu pozostawiali, więc będziemy się brać. Ale jeszcze tak przychodzę do Was, bo chciałam Wam pokazać właśnie dalsze zakupki z tego centrum handlowego. No wzięłam tam pół chlebka od Mitorskiego, z tej naszej piekarni dla syna, te bułki takie ze słonecznikiem. One są w środku z dynią, on bardzo lubi, bardzo dobre bułki. I tu wzięłam jeszcze jakąś tam wędlinę. A, wzięłam kawałek pasztetu, bo mi się zachciało kawałek pasztetu. I taką pieczeń chłopakom wzięłam jakąś. I to. I byłam jeszcze później w Kauflandzie. Pojechałam przy okazji gdzieś tam, ale kupiłam kawę, yy, bo miałam ją na liście. Miałam jechać, mówię, może do Lidla, ale przypomniało mi się, że przecież jak jestem blisko przy Kauflandzie, to wejdę i jest ta kawa. Polecam Wam bardzo serdecznie tą kawę. Rewelacyjna kawa. Yy, tak jak mówiłam, osiemdziesiąt procent robusty, dwadzieścia procent arabiki. Nie jest w ogóle kwaśna i kosztuje, słuchajcie, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także rewelacyjna cena. Jak macie Kauflanda gdzieś tam lub na internecie też możecie przecież wypatrywać Gimoka, tak? Gimoka, to jest akurat Gran Bar, jeszcze są takie szare opakowania, z, no różne tam Platinum, na A jeszcze coś tam było, ale ona była droższa, trzydzieści siedem złotych, a to kosztuje naprawdę niedrogo. Także tą kawę mam już, nie wiem, tą mam drugą, ale ogólnie Gimokę to mam chyba trzecią już, albo nawet czwartą, także bardzo serdecznie polecam. Kiciunia, zejdź pani z torby. <laughs> O Jezus, jaki krzyk. Gdzie taki krzyk? Pani chciała skorzystać tam, w torbie mam rzeczy. Śpiąca jesteś? Kicia mi dzisiaj mysz przyniosła. Tak? Przyniosłaś mysz? No nienawidzę, jak ona te myszy przynosi. Na balkon mi tam, wiecie, zostawia. Dobra, idź, leniw, leniwcu. I tak.
Tu mam... Nie mam dużo, bo tak szyb-, na szybko wyszłam. Nie robiłam żadnych dużych zakupów, ale po prostu Wam pokażę moją nowość kosmetyczną. O, kupiłam sobie tą Niwę. Bardzo za nią chodziłam. Znaczy tak, chodziłam koło niej, bo cena zawsze za wysoka. I tak chodzę koło tego, chodzę. To jest trzysta mililitrów Nivea i w Kauflandzie była jakaś promocja i dam dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tam są różne jeszcze y, zapachy, zielone kolorki, jakieś tam chyba y, fiolet, coś takiego. A tu jest akurat y, chyba marchewka, aprikot, mango i mleko ryżowe i tu jest dziewięćdziesiąt siedem procent. A nie, recyklikowana recy... butelka, że jest do recyklingu, z recyklingu dziewięćdziesiąt siedem procent. Także taki, co tu piszą, odświeżający żel pod prysznic Nivea. Czyli taki wzięłam, była fajna cena, nie wiem, bardzo ładnie pachnie i chciałam zobaczyć właśnie jak, jaki on jest, jeszcze go nie miałam. E, mężowi wzięłam, bo mu się skończyła kulka, to dziesięć złotych, tam bez jednego grosza, taka, bardzo ładny zapach. Mhm. No, widzę, że dzisiaj tam wyrzucił, miał Old Spice'a i wyrzucił. I wzięłam sobie właśnie do gulaszu taki malutki koncentrat pomidorowy. I to wszystko. Także takie zakupki na szybko. Także kochani, biorę się tu za ogarnianie kuchni. Muszę zmywarę rozładować, stawić nową. Nową, muszę w ogóle pranie zrobić, muszę umyć kuchenkę, powinnam umyć pod zlewem y, tam wszystko. Może mi się to uda zrobić. Y, I mm, biorę się za ten gulasz. No, biorę ziemniaki, dokańczam mój gulasz, bo już mięsko mam przesmażone, no nie gotowe, przesmażone. Y, robię ten gulasz. Jeszcze wczoraj byłam w Lidlu, też tak na szybko po wodę, ale tą tanią wodę mineralną wszyscy wykupili, musiałam wziąć tą droższą. Ale kupiłam przy okazji ten płyn nabłyszczający z W pięć. Nie wiem, jak on się będzie sprawdzał. Pierwszy raz mam go, dajcie znać, czy Wam się sprawdza. No i to tyle, kochani, tak na szybko takich zakupków. Jak się tu poogarniam, to widzimy się później. Jak macie jakieś pytania, to piszcie. Oczywiście już od razu też przypominam, że jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału, to bardzo będzie mi miło, jeżeli zasubskrybuje, dacie łapkę w górę, jeżeli Wam się będzie podobał filmik i zostawicie po sobie jakiś ślad, czy buźkę, czy komentarz. Będę bardzo wdzięczna. Także do zobaczenia. Widzimy się, myślę, później. No i kochani, moje danie gotowe. Tak w sumie się skapnęłam, wiecie co, że to wyszło mi takie leczo, bo ja nie dodałam tego, o, odpadł mi paznokieć, nie dodałam selera naciowego, tak jak w przepisie, także reszta składników, no to naprawdę na, jak na leczo, czyli cukinia, cebula, papryka, pomidory.
No i zamiast po prostu kiełbasy czy tam piersi różnie y, dają osoby, to jest po prostu karkówka. Także gdybym dodała ten seler naciowy, to był rzeczywiście jeszcze inny akcent, a tutaj y, przez to, że właśnie y, no nie dodałam, no to o, to wyszło takie właśnie leczo. Więc ja zajadam, jeszcze sobie dodatkowo posypałam natką pietruszki, dlatego że ja uwielbiam, uwielbiam jakąkolwiek zieleninę czy koperek, do wszystkiego, koperek, natka, znaczy do wszystkiego, no tylko co tam pasuje, koperek, natka i szczypiorek. Każdy po prostu zie, zie, zioło, <laughs> zielsko jest mile widziane, witaminki. Także tak wygląda mój gulaszyk. Ja zajadam i dzisiaj właśnie chyba się wybieram na pilates. Witajcie kochani, będziecie mieli vlog łączony. Ja znowu z zakupami, mam też żurek gotować, bo się coś nie mogłam zebrać. Weszłam na szybko, bo kupiłam te dwie białe kiełbaski, ale chłopaki mi zjedli, więc musiałam wejść i kupić. I kupiłam po prostu taką białą kiełbaskę. Yy, od razu chyba sobie zamrożę, to jest dwudziesty pierwszy termin, ale dwie najwyżej wezmę, tu są jeszcze w sumie cztery. No zobaczę, może na kolację, jak nie to od razu zamrożę, żeby się to nie zepsuło. Yy, wzięłam sobie, bo już mi się skończyła pasta do zębów, wzięłam taką Colgate, Colgate Max White Sparkle Diamonds. Wzięłam również chusteczki, bo już nie mam tych takich właśnie do torebki, jak gdzieś tam się jedzie. E, ostatnio kupowałam tamtą Ramsey, ale wiecie co, wyniosłam do przyczepy, zostawiłam w przyczepie i tu nie mamy herbaty i złapałam w Lidlu tą herbatkę. E, jeszcze wzięłam sobie, oj, nawet sobie może zaraz zjem, mam taką chęć. Wzięłam malinki, była jakaś promka po cztery osiemdziesiąt dziewięć i coś cztery, coś te borówki też wzięłam, były w promocji, także mam śmietanę jeszcze trzydzieści sześć procent i mam taką dzisiaj otworzyłam fajną, o, tą trzydziestkę. Ona się okazało, że to jest do ciast i tortów i ja ją dałam do kawy, ale bardzo ładnie się rozpuściła, ale tak ogólnie to to jest bardzo gęsta y, śmietanka, w zasadzie to, albo nie, bo ja zaraz będę jadła te borówki, zaraz sobie zjem. Chłopakom wzięłam jakąś czekoladę przy kasie, była, bo oni potrzebują coś słodkiego. E, jeszcze im tam dwa pączki kupiłam, ale już im dałam. E, patyczki, bo mi się już skończyły. Powiem wam, że to wszystko tak podrożało. I dwa mydełka. Mm, nie wiem, które to tak ładnie pachnie, chyba to. Teraz mam otwarte tam, nie wiem, które może otworzył, ale to chyba jest to, no tak pięknie pachnie. Len i mleczko ryżowe, to jest chyba to.
No coś pięknego. No. Tak, bo to nie jest takie. Mhm, to będzie to. O, teraz będę tylko to kurwa. Ale piękny zapach. Śliczny. To jakbyście w Lidlu, obojętnie zresztą gdzie kupowali, to ten sobie weźcie zapach. No kurde, coś pięknego. Nie chcę wyostrzyć. Dobra, no i wszystko, kochani. Troszkę przymknę. Dzisiaj się trochę ochłodziło. Wiecie, ile dzisiaj mamy? dwadzieścia raz, no dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy stopnie, także troszkę nam się dzisiaj fajnie ochłodziło. Ja dzisiaj się będę zabierała zaraz za żurek. Wcześniej sobie zjem mm, ten mój mm, deserek, właśnie taki śmietana i śmietana i ten i co? I te owocki. No i dzisiaj jeszcze mi przyszło z Allegro, zamawiałam takie tabletki do ekspresu odkamieniające. Tutaj są trzy sztuki. Także ja zawsze biorę to. Ekspres jest Siemensa, więc zawsze kupuję te Siemensa tabletki. I wszystko, moi drodzy, na ten moment. Myślę, że chyba dzisiaj już nie będę nic dogrywać. Wczoraj byłam na Pilates i zdrowy kręgosłup. Bardzo fajnie dziewczyna prowadziła. Duszno tam bardzo na tej siłowni. Mimo tego, że tam, wiecie, klimę puszczają czy coś, mimo tego, że się wczoraj też ochłodziło, to bardzo, bardzo duszno. Muszę tu muchy zaraz wykończyć, powiem Wam, bo otwarte mam okno i mi bardzo wlatują. Wkurzają mnie te muchy, także zaraz je muszę wykończyć. No i tyle. I poćwiczyłam wczoraj, no i bardzo fajnie. Zobaczę, czy dzisiaj pójdę, czy będę miała czas, czy dopiero jutro piątek, zobaczymy. No i co? Biorę się dzisiaj za obiad. I to będzie, kochani, chyba wszystko w tym vlogu, bo już tam się trochę minutek zebrało, a chcę też po prostu zakończyć wcześniej, żeby mieć czas na obrobienie, bo to wiecie, z dnia na dzień jak się wrzuca, no to trzeba szybko, wszystko szybko nagrywać, szybko robić, a dzisiaj w sumie nic się chyba ciekawego nie wydarzy, a jak się wydarzy, to już będę Wam po prostu nagrywała do następnego vloga. Dobra, kochani, no to jak zawsze dziękuję za wszystkie komentarze, łapki w górę. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, bardzo proszę o subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Dziękuję, kochani, trzymajcie się zdrowo. <laughs> Do zobaczenia, buziaki, pa pa.